Dzisiaj wymieniamy filtr paliwa 1.9 diesel Octavia 2, 2010 rok. Zaczynamy od odkręcenia tych śrub. Torx 20. Przy pierwszym samodzielnym odkręceniu tego mogą być problemy. Ja osobiście uszkodziłem nasadkę, bo po prostu było tak mocno nakręcone, dokręcone, że się łamała. Człowiek się uczy całe życie.
Spotkamy się z warszawską grupą Clipchamp, która do umieszczał czwartkowe popołudnie czy też wieczór. Warto przypomnieć, że wrocławskie koncerty plenerowe to była taka nasza inicjatywa wakacyjna właśnie zorganizowana dzięki programowi Nowego Programu Rewitalizacji, dzięki współpracy z Gazownictwa.
Lekko kombinerkami docisnąłem, jest ok. Teraz dokręcamy. Znaczy nie dokręcamy, tylko na razie nakręcamy śruby, ale po trochu. Po trochu i po przekątnej, tak? Aby troszkę równo z każdej strony nam dochodziło. Ktoś z takimi paluchami dużymi jak ja ma trudniej, no ale damy radę. Najważniejsze, aby zrobić to po przekątnej, żeby zachować szczelność. Ja właśnie Filtr paliwa, ja wiem, że wymienia się znacznie częściej, ale ja wymieniam co około 10 tysięcy około. Wydatek to żaden, a jakość paliwa jest zachowana i jednak bardziej chroni wtedy wtryskiwacze. Najważniejsze, żeby nie przesadzić. No i po wymianie nie pobrudziłem za bardzo. Troszkę pobrudziłem. No i tak to wygląda. Teraz pozostaje nam tylko uruchomić silnik i sprawdzić, czy nie ma wycieków.
My starts recording.
Należy pamiętać, że przy pierwszym uruchomieniu po wymianie może trochę dłużej kręcić. I także też widziałem takie przypadki, że za pierwszym razem może nie odpalić, tylko dopiero za drugim. Jest to spowodowane tym, że no pompa musi doprowadzić paliwo, tak? Układ może tam w mniejszym lub większym, ale raczej w mniejszym stopniu się zapowietrzyć, tak? Musi przepompować paliwo i to tyle. Aczkolwiek w moim przypadku najczęściej, jak widzieliście, przy tak przeprowadzonej wymianie filtra paliwa praktycznie jest niezauważalny długość odpalania. Może sekundę dłużej, może nawet nie. Zresztą zobaczycie. Praktycznie tak samo. No i teraz jak odpaliliśmy, to idziemy zobaczyć, czy się tam nic nie poci. Na razie nic nie widzę, ale trzeba się gdzieś przejechać i zobaczyć. Nie zmyłem do końca wszystkiego. Na razie wygląda ok. Dookoła filtra warto sobie jakieś szmatki położyć, żeby tu niczego nie pobrudzić paliwem. To co mają jakieś zacieki zostawać.
Ok, no to mamy. I teraz tak. Przygotujemy sobie coś, gdzie stary filtr się włożę. To może być ścięte denko od butelki plastikowej. Ja mam akurat. Ok. Jeżeli tak nie chce iść, to musimy to podważyć czymś. Z tym podważaniem też trzeba uważać, bo zdarzyło mi się tak podważyć, że obudowę lekko wygiąłem. Wszystko delikatnie i po troszeczkę. Muszę śrubokręt zmienić na inny. Trochę z jednej strony, trochę z drugiej. Proszę, i poszedł. Za pierwszy raz jak to robiłem, to zrobiłem taki błąd, że to jest takie specjalne wycięcie, gdzie można podważyć. I tylko w tym miejscu podważałem. No i wygiąłem. No i pokrywka przestała być szczelna. A powoli wyciągamy. O! Zsunął mi się z filtra. Ale to nic nie szkodzi. Przyniosę sobie jeszcze jedną szmatkę. Jeszcze jedną szmatkę, żeby tu nie kapało do tego. Tak. Ok. Teraz wyciągamy filtr, ale nie od razu, tylko niech odcieknie. No u mnie ma przejechany ten filtr niecałe 10 tysięcy kilometrów. Tankowany głównie Orlen i Watis. Zwykłe paliwo. Nie żadne ekstra, super. Zwykły diesel.
Za chwilę zobaczycie, jak wygląda nowy filtr. Chwilkę, niech tak sobie chwilę odcieknie. A my wyciągniemy nowy. I proszę. To jest niecałe 10 tysięcy przebiegu. Właśnie. I po to jest filtr. Warto jeszcze wyssać paliwo z filtra i oczyścić, bo na dnie mogą być, raczej na pewno będą zanieczyszczenia, tak? To jest po pierwsze. Ja to zrobię, ale będę musiał telefon odłożyć, więc nie nagram tego. A inną rzeczą, którą też zrobię, aczkolwiek może następnym razem, to ta krawędź. To będzie wszystko trzeba będzie wyszlifować i pomalować od nowa, bo tu lekka korozja już się robi i też może być szczelność. O, farba się łuszczy. Bardzo ważną rzeczą jest wymiana uszczelki. Zawsze wymieniamy na nową, aby mieć pewność, że wszystko będzie szczelne. Uszczelkę wyciągamy. No, jest troszeczkę zniszczona, zabrudzona. Nową lekko paliwem smaruję, aby lepiej mi weszła. I zakładam. Ta uszczelka jest na tyle elastyczna, że bez problemu wejdzie. Ok. Filtr da się, montuje się tylko z jednej strony, nie da się tego pomylić, bo z jednej strony ma otwór i tutaj właśnie montuję na górę. Tak może w sumie nie wejść, to zrobimy to inaczej. Zrobimy tak. I teraz go umieścimy na tym bolcu. Powolutku, powolutku, powolutku. I go dociskamy. Leciutko, nic na siłę. Też kiedyś zrobiłem taki błąd, że myślałem, teraz pokażę. Taka szpara jaka została, to myślałem, że dokręcę śrubami, a to był błąd, bo wykrzywiłem obudowę.